Cześć, jak się macie ludziska, nazywam się Weza i zapraszam do Ib. Um, jest to gra, którą chciałem zagrać od dawna, ponieważ znalazłem do niej spolszczenie i cała gra w stylu R P G, taka jak Dom Wiedźmy lub coś w tym stylu, jest nagrana, jest zrobiona w języku polskim i to chcę po prostu zagrać. Um, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli tak, to zapraszam. Będzie dużo czytania po polskiemu. Wczesnego popołudnia pod szarym niebem. Ib. Jakie to imię? Jej rodzice byli w drodze do galerii sztuki. Nie zapomniałaś niczego, Ib? Och, masz swoją chusteczkę? Wiesz, tę, którą dostałeś do swojej urodziny. Trzymaj ją bezpiecznie w swojej kieszeni, dobrze? Nie zgub jej. Dobrze. No więc, jesteśmy. To twój pierwszy raz w galerii sztuki, prawda, Ib? Jesteśmy tu dziś zobaczyć wystawę artysty znanego Guertena. I mają tu tylko obrazów, ale także rzeźby i wiele innych rodzajów twórczości. Nie wątpię, że także tobie się tu spodoba, Ib. No, może udamy się do recepcji. Ach tak, weźmy też jakieś ulotki. To jestem ta... A, jestem ta dziewczynka? Ib. Jak ja lubię to imię. Ib. Mm, chcesz już iść dalej? Doprawdy? Ib, och. No dobrze. Tylko upewnij się, że będziesz cicho, dobrze? Nie zrób zamieszania. Nie, żeby trzeba było się o ciebie martwić, o to martwić, jak przypuszczam. Nie sprawiaj problemów innym gościom. Ja, mamo. Dobrze. Jak ja zapierdzielam szybko. A Treasure White... Dobra. Nie powinienem sobie zrobić przerwy. Może powinienem z-, z-, zrobić sobie przerwę. Aha, to jest alfa polskiego, więc mogą być błędy w języku polskim, ale mi to nie przeszkadza. Tata rozmawia z recepcjonistą. Hej ho! Wiesz, że nie powinnaś tam wchodzić? Ojej, ojej. Dobra, idziemy. Mamy rybę i mamy pana. Coś tam, coś tam o dobrych intencjach. Nie potrafisz przeczytać tego słowa. Czemu? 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 To czemu? Fuj, czuję, jakbym <laughs> miał mnie wsysał. Jakbym mnie wsysał. Mniał, mniał. Cóż za wielgachna ekspozycja. Ciekawe, co za ekspozycja. Ekspozycja? Coś tam otchłanie. Świat, w którym człowiek nigdy nie pozostanie, by coś tam, coś tam sobie ten świat zdecydowałem, że powinienem bla, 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 bla go wplotnie. Nie potrafisz przeczytać niektórych słów.
Ciekawe, ile mam lat. Kłam... Kaszlący mężczyzna. <laughs> Jakie sztuki. Bezinteresowny strażnik. Prawdziwy, fenomenalny obraz. Zastanawiam się, jak mógł być namalowany. Nie mogę go przeczytać? Chcę go... Z... Nie. Co tu pisze? Coś tam, coś tam gwiazd. Nie potrafię przeczytać tych słów. Ja nie wiem, czy ja mam z kimś gadać, czy nie. Coś tam plaży. Nie potrafię przeczytać. Dobra. Gościu! Człowieku wielki Guertena nie rozczarowuje. Im więcej patrzę, tym głębiej widzę. Co, kieliszek coś tam? Ej! Dusza, coś tam. O mój, jakie pytanie. Uff. Och, chcę to. Cokolwiek tam było, nie patrzę. Ta róża mnie bardzo interesuje. Jej, wygląda, jakby najmniejsze szarpnięcie mogło sprawić, że ta łodyga rozpadnie się na milion kawałków. Gdyby to się... Gdyby to się stało, zastanawiam się, ile musiałbym zapłacić. Och, matko, to straszne. A ty co? Chcę zabrać te płatki. No nie wiem, zezłoszczą się. No nie wiem. Łe, czemu? Po prostu by się tu zostawiła? Pchi. Może zezłoszczą się. Zanudzasz. Coś tam duszy. Pięknie. Piękne na pierwszy rzut oka, lecz jeśli zbytnio się zbliżysz, ból może zakwitnąć tylko w ciałach. No nie sięgnę, no. Co ja ci zrobię, no? Pani. Dobra, czyli tu wszędzie byłem. Z tymi gadałem. Gdzie moi rodzice? Widzę, że ktoś tu już grał. To nie byłem ja, obiecuję. Naprawdę, to nie byłem ja, więc zapisuję na tym pliku i gram od nowa. Proszę. Żeby nie było, ja naprawdę nie grałem. Myślę, że jak pobrałem plik, to był jakiś plik utworzony. Enter, rozmawiaj, sprawdź, potwierdź, Escape X, wejdź w interwasz, Shift, wróć do menu. Nie. Dobra. Dobra, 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 dobra. Idziemy tam. <gasps> Dziwne. Na zewnątrz jest miło i jasno. Dama biorąca gazetę. Hmm. Uuu. Węż. Wierz. Kupa wierz? Zmartwienie.
Ja tylko się roz... Moim zdaniem tylko Guortena chce się przekazać, że ja znajduje się w jej wypowiedzi. I właśnie dlatego te figury nie mają głów, widzisz? Nie sądzisz? Myślę, że to są straszne. Kurczę, muszę przeczytać jeszcze raz. Zrobię raczej, bo będzie tak, nie, może, ale nie wiadomo, czy może, więc zrobię tak. Ach, jak myślałem. Taka dziewczyna nie mogłaby zrozumieć. Nie w twoim wieku, wybacz. Dobra, przeczytam to dokładnie jeszcze raz. W każdym razie te figury są bardzo stylowe. No to najwyraźniej nie. Śmierć jednostki. Dobra, tu mamy sofę podłączoną do kabli. Zarezerwowane siedzenie. A ty co o tym myślisz? Cóż za dziwna sofa. Nie, żeby było coś w tym złego. Chciałabym na niej usiąść, ale raczej nie mogę. Coś na stole. Nie potrafię przeczytać. Halo? Halo? Twoja ciemna figura. Oświecenie. No i ludzie, muzyka się skończyła. Tu mamy niebieskiego ufoluda. A tu mamy drzewkowe tęcze. A tu mamy kur... coś. Ach, ta sztuka. Ach, ta sztuka. Więc koniec stulecia. Nie potrafię przeczekać. Gorzki owoc. Dama w czerwonym. Diament. Halo. Okno jest całe zaparowane. Halo? Halo? Nikogo nie ma. Co mi tupie? Dobra, źle zrobiłem, że to czytałem. Co to? <laughs> Przepraszam, aż podskoczyłem. Dobra, róża. On kaszlnął. To był kaszlący mężczyzna. On kaszlnął. Tu nie ma nic. Tu nie ma nic. A tu zrobiłem kółko. Dobra, dobra, dobra. A tu czytałem to? Tak, czytałem to. Dobra. Dobra, powiedzcie mi, gdzie nie byłem. Bo wiem, że coś, coś na pewno pominąłem. Dobra, co ja pominąłem? Dobra, trzeba iść do wyjścia. Wyjście jest zamknięte!
Nie chce się otworzyć. Kurwa. Znaczy kurka, bolka. Jabolka. A to? Nie wygląda, jakby było, nie chce się otworzyć. Czemu to się tak czerwony płyn wycieka za oknem? Dobra, to ja zapiszę. Please. Próbuję coś wyczaić, może kurczę. Teraz jak może coś poruszyłem, wyszło, że... O! Niebieskie? Za ramę wycieka niebieski płyn. Chodź, Ib. Chodź na dół, Ib. Pokażę ci pewien sekret. Skąd masz... Skąd znasz moje... Skąd znasz moje imię? Skąd... Słucham. W czym mogę ci pomóc, kocie? Dobra, tylko powiedz mi, gdzie jest dół. Hmm? Przestań to robić! Wyleciał owoc. Nie mogę go podnieść? O, czy to jest dół? Chwila. Powieszony człowiek. Tego tu nie było. Wygląda, jakby ktoś... Wiem, że ktoś w nie walił. Kurka, bolka. Aha. Dobra, jesteśmy przy rybie. E, czas mi się skończył na ten odcinek. To był wstąp, wstąpienie. I chcę, żebyście tylko widzieli, że wstąpiłem. Nie wiem, co o tym myśleć. Wow, serce mi wali. I te kroki, przestańcie się kroczyć. Dobra, więc ode mnie to na tyle. Tyle, tyle, na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało i chcecie więcej. Jeżeli tak, kliknijcie fajny i skomentujcie. Jeżeli jeszcze nie zrobiliście tego, to zasubskrybujcie, bo ja już jest późno. I dzięki wszystkim za oglądanie. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć! Spokojnie. Spokojnie, coś tam się dzieje. Nie podchodź bliżej. Nie pod... Podchodź bliżej.